Słuchajcie, tu kolejna nasza bida. Może nie bida, bo teraz już szczęśliwa bida. To jest Elvis. Elvis jest alpakiem. Jest totalnie niewidomy. Jak widzicie, jak układa głowę, przechyla i tak dalej. On nasłuchuje z każdej możliwej strony. Słuchajcie, Elvis trafił do nas od ludzi, którzy jak się okazało, że jest niewidomy, a miał być użyty do hodowli, no to stwierdzili, że nie będę cytował co, im to zwierzę, w związku z czym zadzwonili do nas, zapytali, czy go przyjmiemy. No oczywiście zgodziliśmy się na jego przyjęcie, no bo słuchajcie, to, że jest niewidomy, nie oznacza, że jest gorszy, czy że jest zły. Dzięki temu, że mamy możliwości, że mamy miejsce na to, żeby właśnie tego typu zwierzęta przyjąć, a to dzięki temu, że Wy nam pomagacie, jesteśmy w stanie pomóc chociażby na przykład niewidomemu alpakowi. Kochani, gdyby ktoś chciał, Elvis szuka wirtualnego opiekuna, wirtualnego rodzica. Nie zostanie nigdy przekazany do miejsca, gdzie, że tak powiem, będzie żył, ale będzie tutaj na miejscu u nas w Benkowie. Gdyby ktoś chciał, koszt utrzymania takiego alpaka jak Elvis, to jest kwota około 300 zł miesięcznie. Zapraszamy, gdybyście chcieli nas wspomóc w utrzymaniu Elvisa, odzywajcie się poprzez formularz kontaktowy, na pewno będziemy bardzo wdzięczni. Pozdrawiamy serdecznie.